Wiem, co ty gadasz, jak tutaj jest? No kurwa, znowu no chuja.
Dobra, nie jedź, Antoś. Bo oni pojadą po rowie, chuj.
No! Ej, gdzie ty mamy lekko?
Uważać na oczy!
Gdzie ty chuj jeździsz?
Uwaga na oczy.
No dalej!
Gdzie mi tym piaskiem tu sypiesz, kurwa?
Już nie pojedziemy.
Ej, żebyś mi ten fotel oddał w całości. Jedziemy do Marysia na bazę.
To chleb!
Pod sklep, no, na Mamrota. Dobry! W razie czego nas nie widziałaś.
Teraz widzę.
Pamiętaj, Anto, żebyś ten kask wziął. Morpol!
Domy, domy!
Żeby się nie powypierdalali, kurwa, na zakręcie. Wyjebią się. Patrz, się wyjebie, pa.
No jak podcin... Ej, plastik daje radę w chuj. Ej, nie wiem, czy to kurwa pod paragraf nie podchodzi. Czy to jest karane? Ej, no nie miał, a jeździł, nie?
Plastik będzie szybciej. A ci już nie mogą. Śrubki mi się wykręcają.
Tyle środka!
Bardziej środka.
<laughs> Gdzie jest, bo sklep, Antoś? Ej, tu leży gdzieś ten kask.
Nie ma. Dobra, może zwolniać.
Kurwa, gdzie jest ten kask?
Po sklep, nie? Hamuj! Hamujcie!
Ej! Nie rozdzieraj mi tapicerki!
Dobra!
Ja ten fotel muszę oddać!
Po sklep.
Czekaj, kurwa. <laughs>